Cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek z Minecrafta, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, że sam w sumie widzowie nie wiem, jaki będzie główny temat tego odcineczka, bo znajdujemy się w drugiej wiosce, jestem trochę nawet zadowolony, ale widzowie, ten uśmiech mi chyba zejdzie z twarzy po tym odcinku, bo zobaczcie, kto jest tuż przede mną. Taki pan, którego nie mogę rozklepać, bo ma creative'a. No, on mnie bardzo denerwuje. Uwierzcie, że on mnie bardzo denerwuje. Taki pan sobie tutaj lata, gdzie ja bym go mógł bez powodu, bez problemu naklepać, ale widzowie, nie wiem, co on chce w ogóle ode mnie. Wy pamiętajcie, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i komentarz, bo lecimy po 1000 subskrypcji widzowie, więc subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, a będę więcej takich filmików nagrywał i widzowie, ja się w sumie boję, więc mam taki pomysł, że weźmiemy sobie łóżeczko, gdyż iż widzowie po prostu tu jest coś, nie ma tutaj, a tu bedrock jest. Gdyż iż widzowie, ja wiem, że to może się źle skończyć, walka z Herobrine'em, a raczej nie walka, tylko nie wiem, jakaś część, bo tutaj widzę, że Herobrine coś przyszykował, już to widzieliśmy na jakimś z odcinków, tylko ja nie wiem do końca, co to jest. Ja sobie może tutaj spawn pointa ustawię i widzowie, co? Co to za beczka? Co to są za itemy? Hełm Herobrine'a? Klata, napierśnik Herobrine'a, jakie to są itemy? Noga... Co za miecz? Co za miecz? Co? Co to są za itemy? Ktoś mi może to wytłumaczyć, co to są za itemy? Stak jabłek? Ej, widzowie, nie wiem. Ej, nie wiem w tym momencie. A! Ja pierdzielę, widzowie! Creeper tu wybuchł. Tu wybuchł Creeper. Jak to mnie wystraszyło. Widzowie, nie wiem, co ja mam myśleć. Nie wiem, czy ten Herobrine te creepery tutaj stworzył, ale wiem, że tutaj wybuchł Creeper. Wiem, że mi się nie podoba, że to wybuchło. Nie wiem, widzowie, nie wiem, czy to było tak zaplanowane, ale to już jest drugi odcinek, no może nie na samym początku, ale drugi odcinek, gdzie wybucha Creeper na samym początku odcinka. Co tutaj? Na ring, bo po wiosce? Widzowie, co to jest zastraszanie? Zastraszanie mnie, co to za zastraszanie? Tak się nie bawimy. Ej, on mnie zastraszył, że po wiosce będzie. Na szczęście mam, widzowie, kill off. On coś tutaj pisze, ale to są dla mnie itemy? Czy nie wiem? Załóż ity? Widzowie, ja się boję trochę. Herobrine dał mi takie itemy. Ej, dobra, to w sumie dobra, ja sobie zakładam itemy i sobie wychodzę. Biorę sobie ten mieczyk, albo w sumie mogę tym mieczykiem klepać. Tego mi jest trochę szkoda. A to są takie same itemki, chyba tylko, że tu jest ostrość 4, a tutaj jest ostrość 5 i tam jest grabież 3, a tutaj jest grabież 2. Łuk mamy taki sam. Dobra, wychodzę. Ja sobie wychodzę, mogę sobie uciec. No siema, siema Jeniu, dzięki za itemy, dzięki za itemy. Zobaczcie w ogóle widzowie, jak ja ładnie wyglądam.
Zbroi. No siema, siema, niech on sobie tam stoi. Jak on mnie przestraszył! Jak on mnie przestraszył, widzowie. Ej, chyba on się wkurzył, chyba ja serio muszę tutaj wejść, bo robi się nieprzyjemnie. Coś jeszcze tutaj on dał, nie dał? Co tutaj jest napisane? Masz i ty i zaczynaj się bić? Z kim ja mam się bić? Ej, z kim ja mam się bić? Z kim ja mam się bić? Z tobą? Ej, nie wiem. Ej, co? Tu było coś napisane? Eha, pisze coś. Nie wiem, widzowie, nie wiem, o co mu chodzi. Może tym łukiem będę... Bo tutaj jest moc 5, ja tutaj mam moc 3 i tutaj jest nieskończoność, a tutaj jest naprawa. Co jest? Co jest? Ja nie wiem, co tu było napisane. Czekaj, czekaj. Poziom easy? Ej, ale o co chodzi? Czekaj, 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 czekaj. O co chodzi? Czekaj, ja sobie jabłka wezmę, bo ja się boję. O co chodzi? Co? Jaki poziom łatwy? Czekaj, czekaj, ja sobie muszę itemy poukładać. Mieczyk muszę odłożyć, łuk muszę odłożyć, to muszę odłożyć. Ej, co mi klepie? Ej, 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 kolego. Co tu się dzieje? Co ten HEROBRINE odwala? Ja go naklepię, on jakiś moby respi, o co mu chodzi? Nie wiem, widzowie, o co mu chodzi. Wiem, że mnie bardzo denerwuje. Ale ty, co? Ty szkieletów tutaj mi nie resp. Ej, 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 kolego. Zginę, zginę. Ja serio zginę teraz. Tak to my się nie bawimy, mój drogi. Co to jest? Co on nagle respi, co? Poziom normalny? Ale że to był poziom normalny, czy teraz będzie poziom normalny? Dobra, nie wiem, widzowie, nie wiem. Co jest? Nie, on jest jakiś chory? Może ja się siekierką będę bił? Nie wiem, widzowie, nie wiem, o co chodzi. Nie, w ogóle chyba... Co jest, jak ta zbroja jest zjechana? Widzowie, ja chyba muszę zbroję na... Co? Jak ta zbroja jest zjechana? Czaszkę Withera mam! Znaczy tego szkieleta. Withera będzie można stworzyć, widzowie. Ja jakieś bloki mam? Bo ja w ogóle bloków nie mam. Nie wiem, widzowie, nie wiem, o co chodzi. Co tu było napisane? Nie wiem, widzowie. Nie wiem w ogóle, co to jest za miejsce. Co? Co on robi? Ja tam mam wejść? Widzowie, nie wiem. Nie wiem, widzowie, co on kombinuje. Ja bym najchętniej go tam rozklepał. Mam pomysł, widzowie, mam pomysł. Nie taki zły pomysł. Okej. Zabudujemy tutaj. Okej, widzowie. I co teraz HEROBRINE powie? I co teraz powie HEROBRINE? Tak myślałem, widzowie, tak myślałem. Tak myślałem. No i co powiesz, HEROBRINE? I co powiesz, HEROBRINE? Co tu było?
Co jest? Ja wykopać się nie mogę teraz. Co on mi dał za efekt? Ja się wykopać nie mogę. Ej, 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 jak ja ten... Co? Co? Co jest? Nie, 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 ty mnie zbedrokujesz. Ja nie mogę tego rozkopać, widzowie. Co on mi dał za jakiś efekt? Dobra, ja tu wracam, ja się boję ciebie. Nie wiem, co on mi zrobił. Co on mi dał za efekt, ale ja się go boję. Co tu jest napisane? Co tu jest napisane? Tak, mam problem z tobą, że dostałeś się na nasz serwer, nie wiem jakim cudem, bym cię tak rozklepał tym łukiem, tak bym cię rozklepał tym łukiem, ty nie masz życia, ty nie masz życia, ty nie masz życia, HEROBRINE, tak bym cię rozklepał, o tak na pyrkę byś dostał, tak, nauczyłbyś się, nauczyłbyś się. No, tylko byś zdjął tego creative'a, to o, tak byś dostał, jakbyś nie miał creative'a, tak bym cię klepał, zobaczcie widzowie, tak się klepie Herobrine'a. Co to jest za HEROBRINE? Tak bym go klepał, tak, tylko on jakiś, nie wiem co on robi teraz, ale tak bym go normalnie Czy ja zużyłem tyle strzał? Ja może te strzały pozbieram? Nie wiem, co robi HEROBRINE. Nie wiem, co on robi, widzowie. Nie wiem, ale ja może wezmę ten łuk, widzowie, gdyż tutaj mam właśnie naprawę, a tutaj mam nieskończoność. Jak będę... Co? Jak będę uderzył właśnie nieskończonością, to ten łuk mi się nie zniszczy, gdyż... Znaczy nie zniszczy mi się łuk, po prostu strzały będę miał. Te z trucizną to i tak mi znikną, tak jak teraz znikły, ale tych, co mam teraz 15, to nadal będę miał 15, a teraz nie wiem, czy są jakieś lagi, czy z tym efektem jakoś jest inaczej, ale widzowie... Co on robi? Co on robi? Co on robi, widzowie? Co on robi? Kolego, kolego, kolego! Nie pomylił... Nie. Zginę. Ja zginę. Ja zginę, widzowie. Nie ma bata, że ja przeżyję to. Co tu on napisał? On tu już napisał? Nic tu nie napisał. Ostatnia fala? Jaka ostatnia fala? Jaka ostatnia fala, widzowie? Nawet nie wiem, o jakiej ostatniej on fali mówi.
Ale powiem wam, dobra, zbrojka jakoś się trzyma. Nie wiem, widzowie, nie wiem, co ja mam o tym. Tam jest wyjście. Co to było? Wyjście, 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 ja potrzebuję wyjście, widzowie. Ja potrzebuję wyjście. Tak jest, tak jest, tak jest, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Uciekamy przed Herobrine'em. S? S, widzowie, S? S, S, S? I co, Herobrine? No i co, uciekłem ci, uciekłem ci, uciekłem ci, Essa? Essa, dobra, ja tam wrócę, widzowie, bo ja się boję tej tabliczki. A nie. Innej tabliczki się bałem, że zniszczy mi wioskę. Ja się tamtej właśnie tabliczki bałem, bo on napisał, że mi zniszczy wioskę. On coś pisze? Ej, może mi zabił tego zombiaka lepiej. Co on napisał? No co mnie klepie? Widzowie. Co? Ale to mi zabierz! Wygrałem? Jak tam były moby jakieś? Jak tam były moby, a jak je pokonamy, to jak ja wygrałem? Ej, ten HEROBRINE jest inny? Czy co? Tu jakieś moby są jeszcze, widzowie, zobaczcie. Tu jakieś moby? No właśnie. I jak ja wygrałem? Ej, nie wiem o co... A o co chodzi? Co jest? Co jest? Co to było? Ile on tu mobów narespił? Co to było? To było z 50 szkieletów, z 50 creeperów. Ej, nie wiem, widzowie, nie wiem. Nie wiem nawet, co tu jest napisane. Nie wiem, on tu nic nie napisał, widzowie. Napisał tylko, że wygrałem, jak tu jeszcze były moby. Nie wiem, widzowie, przede wszystkim mam 26 level, to mi się już podoba. Ale nie wiem, widzowie, co ten gość tu pisze. Dobra, suba Fifiemu dajcie? Co? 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 Zasłużył? Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, widzowie, o co chodzi. Ja serio nie wiem, o co chodzi. Jak suba Fifiemu dajcie? No możecie strzelić suba, łapkę i w ogóle jak ja wolno przez ten efekt uderzam i niszczę wszystko. Możecie dać mi suba, łapkować, skomentować, bo lecimy po 1000 subskrypcji. Ale ten HEROBRINE się zrobił jakiś miły? Czy mi się tylko wydaje? Ej, nie wiem, widzowie. On się jakiś milszy zrobił? Ej, ja serio nie wiem. To ja może się czuję bezpiecznie, że zdejmę set. Nie wiem, widzowie. Nie wiem, co ja mam myśleć o tym. Ale ja mam wrażenie, jakby HEROBRINE się zrobił trochę milszy. Co tu jest napisane? Nara, widzowie. I co, on zniknie?
On zniknie? Nie wiem, widzowie. Nie wiem, co ja mam myśleć. Ja może stąd wyjdę. Ej, niech on mnie wypuści. Ci? Nie wiem, widzowie. Nie wiem, ten HEROBRINE jakiś miły się zrobił, bo ja wygrałem z mobami. No to dasz mi to zniszczyć? Wygrałem z mobami i ten HEROBRINE co nagle mnie polubił? Ej, nie wiem, widzowie. Co? To fajnie mnie polubił. To fajnie mnie polubił, widzowie. Ja może założę seta. Ja może założę seta. Okej. To fajnie mi widzowie polubił. Ja sobie może wrócę. Mam nadzieję, że on za mną nie idzie. Ja, widzowie, może wrócę już. Ja w dobrą stronę poszedłem? W złą stronę poszedłem. Miałem iść w tamtą stronę. Ej, nie wiem, w którą stronę teraz ja mam iść. Nie, w dobrą stronę szedłem. Nie wiem. Gracz Diaksy. HEROBRINE opuścił serwer? Ej, to jak on opuścił serwer, to my możemy iść w tamto miejsce. Ej, jak on wejdzie... Ej, nie wiem, widzowie. Najpierw daje mi jakąś walkę, poziom łatwy, poziom jakiś normalny, później jakąś falę ostatnią mi dał. Później pisze, że ja wygrałem, gdzie tam jeszcze było z 50 creeperów, 50 szkieletów i 50 innych różnych rzeczy. Później pisze, dajcie suba Fifiemu. Skąd on wie, że ja nagrywam w ogóle na ty, no co on? Może on to wziąć? Przez to ten efekt mam, że ja nie mogę bić, ani nie mogę kopać. I wybił mnie z rytmu ten mob. Nie wiem, co ja mówiłem, widzowie. Najpierw, no mówi, że subuj, skąd on wie w ogóle, że ja mam kanał? Skąd on wie, że ja akurat w tym momencie nagrywałem odcinek? Dobra. Wybuchły. Nie ma tej tabliczki już, gdzie napisał subujcie Fifiego. Nie wiem, widzowie, nie wiem, co ja serio mam o tym myśleć. Później ja już się czuję pewnie, on momentalnie wysadza mnie creeperami. Tak, widzowie. Wysadził mnie creeperami. No, dziwnie. Dziwnie się czuję, widzowie. Nie wiem, co ja mam o tym myśleć. <gasps> Widzowie! Widzowie! Ocknąłem się. Ocknąłem się w jednej rzeczy. Ja mam zbroję jego. On mi nie zabrał zbroi. Mam jego łuk. Mam jego miecz. To akurat nie jest jego miecz. To ja w ogóle nie biłem tym mieczem. On mi nic nie mówił, ja biłem tym mieczem. Miałem zbrojkę jakąś.
Hełm Herobrine'a, napierśnik Herobrine'a, nogawice Herobrine'a, buty Herobrine'a. Ej, ale ja przecież mam podobną zbrojkę, taką diaksową. Tylko nederytowe też mam dwie, ale enchantowaną mam tylko diaksową. I skąd on wiedział akurat, że ja jej nie mam w ekwipunku? Ja tą zbrojkę akurat odłożyłem. Ja tą zbrojkę akurat odłożyłem do mojego domku. Ale skąd on wiedział, że akurat nie mam jej w ekwipunku? Może pomyślał, że ona jest słaba i dlatego? Ej, nie wiem, widzowie, nie wiem. Napiszcie mi w komentarzu, co wy o tym myślicie, bo ja serio nie wiem. Chłop dał mi zbroję. Chłop dał mi zbroję. Ej, widzowie, to mi się kojarzy tylko... Znaczy, to ja robię tylko jedną rzecz. Patrzcie na to. Aha, ja kopać się mogę. Super. Super HEROBRINE. Dobra, ja uciekam. Widzowie, w takim razie ja wracam do mojej głównej wioski i odkładam do mojego bunkru, który pewnie wiecie gdzie jest, albo pewnie wiecie na pewno gdzie jest. Jest w więzieniu, tam jest mój bunkier, tam się tymczasowo tam właśnie mieszkam, mogę powiedzieć. Ja mam jeszcze 53 złote jabłka! Ej, nie wiem, co jest z tym Herobrine. Zobaczcie, ja mam nederytową zbroję enchantowaną. Yo, widzowie! Mam nederytową zbroję! Yo, yo, yo! Netherite... On mnie zabrał łuku, on mi nic nie zabrał. Czy to jest jego zbroja prawdziwa? Czy on na przykład na walkę z nami miałby takiego seta? Nie wiem, widzowie. Nie wiem, co ja mam o tym myśleć. Po prostu wrócę. Po prostu wrócę do wioski. Odłożę do mojego bunkru, czyli do więzienia, tą zbrojkę. W sumie to nie wiem, czy nie lepiej mieć jej przy sobie, gdyż jak HEROBRINE wie o moim YouTubie, wie o moim kanale, nie wiem skąd wiedział, że akurat teraz nagrywam odcinek. Może pomyślał, że jak jakąś bitwę mi daje, to może, że włączyłem momentalnie nagrywanie. I to chyba byłaby najrozsądniejsza opcja. I widzowie, jak on ogląda moje odcinki, to on będzie wiedział, że ja tą zbroję tam zostawiam. Ale w sumie mam tam dwie zbroje nederytowe, nieenchantowane, całą diaksową zbroję enchantowaną, dwa miecze nederytowe nieenchantowane, siekierkę, kilof, łopatę, motykę nieenchantowaną i on mi tego nie zabrał. Więc możliwe, że on wie tylko o moim kanale, ale nie ogląda odcinków. Trochę nie chce mi się w to wierzyć, że nie ogląda odcinków, bo nie, no nie wiem, widzowie, ale średnio mi się w to wierzy. Ale wiem jedno, widzowie, że musimy koniecznie teraz odłożyć te itemy. Bo tak jak mówię, on by na pewno zabrał już nam tą zbroję, a raczej te wszystkie zbroje, a jeszcze tego nie zrobił, chyba że on czekał na ten moment właśnie teraz i że teraz nam te zbrojki zabierze. Czekajcie, to było w tej skrzynce. No właśnie, o tym wszystkim, widzowie, mówiłem.
Więc ja może zdejmę tą zbroję, odłożę tą zbroję tutaj, bo w sumie jak będę tą zbroję nosił, to jemu się może przypomnieć, że on tej zbroi ode mnie nie wziął. A jak jemu się przypomni, że nie wziął ode mnie tej zbroi, to momentalnie mi ją zabierze. Więc chyba lepszą opcją jest, żeby jej nie nosić i żeby ona była tutaj, niż nosić i wiecie, w każdym momencie mógłby ją po prostu zabrać. Więc teraz sobie tutaj musimy ładnie wszystko odłożyć, poukładać, widzowie. Teraz sobie tutaj dwa mieczyki odłoży, albo w sumie inaczej to zrobimy. Tak sobie odłożymy mieczyki. Tutaj sobie odłożymy ten główny mieczyk. Teraz sobie odkładamy, widzowie, łuk Herobrine'a. Albo inaczej to zrobimy. Mieczyk. Tutaj łuk Herobrine'a. Tutaj na przykład mieczyk, siekierka, kilof, łopata, motyka. Coś takiego, widzowie. Do tego możemy tu odłożyć te 53 jabłka, perełkę i powiedzmy potkę. Albo tą perełkę sobie wezmę i po prostu sobie odłożymy dwie potki. Myślę, widzowie, że teraz no dużo lepiej wygląda ta skrzynka, albo w sumie tutaj respa sobie muszę zrobić, ale w sumie tak myślę, że te itemki sobie weźmiemy i włożymy do drugiej skrzynki, czyli tutaj. I tutaj będzie, widzowie, na to lepsza skrzynka. Okajos. Coś takiego. Myślę, że widzowie to wygląda teraz lepiej. Tutaj możemy mieć właśnie taką swoją mini zbrojownię. Teraz ten syf, który cały mam w ekwipunku, trzeba sobie gdzieś odłożyć albo wyrzucić, bo jest nam teraz oczywiście zbędny i niepotrzebny, więc nie wiem, możemy tutaj sobie do tej wody wyrzucić, bo tak jak mówię, nie potrzebujemy takiego syfu jak na przykład tabliczka, oko pająka, mieczyk kamienny, drugi mieczyk kamienny, zgniłe mięso, łuk, nasionko, tabliczka, marchewka, jasnopył. Gunpowderu mam bardzo dużo, więc sobie go wyrzucimy tutaj takie coś. Akurat kości nam się przydadzą sobie, akurat kości nam się przydadzą i to w dodatku 43, więc tu akurat możemy iść do naszego wielkiego magazynu i odłożyć po prostu te kości, które znajdują się w tej skrzyneczce. Tutaj sobie możemy tak dokończyć. Dawno nie było mnie w ogóle w tym magazynie i na odcinkach i poza. Czekajcie, widzowie, coś innego musimy zrobić. Coś takiego.
I coś takiego. No i widzowie, myślę, że tym akcentem zakończymy ten odcineczek, bo naprawdę się działo dużo. Mówiłem, że trochę mi uśmiech z twarzy HEROBRINE zabierze, ale najważniejsze, że mam całą zbroję HEROBRINE'a, miecz HEROBRINE'a i łuk HEROBRINE'a, 53 złote jabłka, dwie potki na siłę i mamy głowę szkieleta, też dwie głowy szkieleta i będziemy mogli stworzyć Withera. Widzowie, i z tego się cieszę i z tego miejsca wam bardzo dziękuję. Pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, lecimy po 1000 subskrypcji, więc każdy sub się liczy, więc subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Widzimy się, widzowie, w kolejnym odcinku. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie, do następnego. Cześć!